Elo mordo, z tej strony Franio, witam was w piątym odcinku z Minecrafta serii Survival. Dzisiaj wchodzimy do Netheru. Nie, Nether jest na następny odcinek. W tym odcinku szukamy diaksów. O, tę żelazną siekierkę mam. Włożymy już do skrzynki. Tu jest na tą naszą farmę. Tu siekierkę weźmiemy, bo się może przydać. Buraka też weźmiemy do jedzenia. Czyli do podsadzania to nam nie będzie potrzebne. To dajemy tu. Jeszcze ziemia się nie przyda, pszenica też nie. Łuk też nie. Strzały. W sumie tabliczkę możemy wziąć. Jakiś crafting. To crafting bierzemy. O. Jakieś patyki. Tu mam gdzieś patyki. Mam patyki dwa. No i tą ziemię weźmiemy, ale ją posadzimy sobie tu, tu. Pochodnie tu. Dobra. Idziemy do kopalni. A tu mam crafting, dobra. Pochodnie sobie walniemy tutaj. O, git. Ta ziemia nam się przyda po to, bo to zniszczymy. Tutaj, o. Tutaj i tutaj. I tutaj, o. Albo nie. O. Teraz tą tabliczkę, co tu są. O, widzicie? Teraz idziemy pod tym. Jeszcze jedno w dół, tu musimy iść. Nie. Tu nie. Następne. Tu dopiero. O. Tu sobie postawimy pochodnie. Żebyśmy wiedzieli, że tu mamy iść. No i co, lecimy w górę. Czy w dół? W górę później. Mam jakieś... Coś potrzebuję, żeby się wydostać stąd też.
Że walniemy tak, o. O tak. To będziemy kopać tak. Nie, to tak by nie wyszło. Tu, tak. Nie. Co tu można zrobić tak? Albo po prostu będziemy kopać tu, o, tak. Tak, i teraz tu. Albo mam inny pomysł. Tutaj niepotrzebnie to będziemy kopać. Lecimy do góry. Bierzemy wodę z naszego nieskończonego źródełka, które samo się zrespiło. Będziemy kopać tak, o. Czy przed tym to chciałem sprawdzić jedną rzecz, bo patrzyłem, czasami się skrzynka respi się pod na przykład. To wiecie sobie, okopię to. A, i tutaj, co tu jest? A, woda się wylała. Nie, wody tu nie chcemy. Tutaj też wody nie chcemy, o. A ty mnie nie bij. A to, co czasem tutaj pada, tak, o. To jest płaczący obsydian, to. Ten blok. To jest płaczący obsydian. Lecz nie wiem, czy z niego można portal normalnie budować. A tu chyba nic nie ma. Tutaj okopiemy. Bo dziwne, że się tutaj skrzynia nie zrespiła. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy to jest... Czy tak może być, że się skrzynia na przykład nie zrespi. Mi się zdaje, że skrzynia się zawsze musi zrespić. Dobra, żelazo. Żelazo mamy tyle, że możemy go zużyć. No chyba nie ma.
Nie, nie znajdziemy tej skrzyni. Przynajmniej mamy teraz trochę tego i możemy sobie to łatwiej obudować. O. To możemy rozwalić. Będziemy wybrać, co robimy w następnym odcinku. Czy szukamy wioski? Bo w tym będziemy szukać, postaramy się poszukać diamentów bynajmniej. Żeby sobie zdobyć diaksowy kilof. Już nie mówię set, bo set to już naprawdę nie wiem, co by mi się musiało stać. Ważne to jest tak, że jak już będę kopał tym żelaznym, to muszę wziąć żelazo ze sobą. Weźmiemy sobie nie tak dużo. Tak 6 albo 9 na 3 kilofy. To zaczniemy sobie kopać. Tu niech będzie. Tak w dół pójdziemy. Tak w dół, bo później stwierdziłem, że przyda nam się te wagoniki, że będziemy mogli szybciej zjeżdżać i wjeżdżać do kopalni. No to widzimy się, jak trochę głębiej zejdę. Ogólnie stwierdziłem, że tutaj, jak będę tak kopał cały czas przed siebie, to w końcu dojadę do głębokiego morza. Więc teraz będę kopał, o, w tamtą stronę. O, w tą stronę. Żeby było... Żeby nas woda nie spotkała po prostu po drodze. To widzimy się w dalszym etapie. No i znaleźliśmy, o. Tak o. Kopiemy. Nagle tu jest dziura jakaś. O, zombiak. Cześć. Ty. Tam jest creeper. I wysadził ich chyba. Nie, nie wysadził ich. Dobra, jolo. Cyk. Bloki kwarcu. Czy bloki kości to są? To są spawnery.
Dobra. Tam tu jest tyle bloków kości. Przyda się. Dobra, rozwalamy te bloki kości chyba. Ale sobie rozmnożę te jedzonko. Będę miał tyle pszenicy po tym odcinku. Zrobimy chyba farmę. Tu będę miał co najmniej stak tych kości. W międzyczasie mam jakiś węgiel ze sobą? Nie. Słabo. Tu jest węgiel. Dobra. Przyda nam się... O, pochodnie. Jedzenie. Musimy coś zjeść. Dobra, coś jeszcze mam do jedzenia. Surowe buraka mam. No, bo szkoda, że burak tylko pół daje. Ale tam pójdziemy w dół bardziej. Chyba na tym poziomie nie występują diamenty, więc... Napiszcie w komentarzach, na którym poziomie najczęściej występują diamenty. Tu jest ten? Enderman. Gdzie on jest? On się wody boi. Na S go zrobimy. A zanim to, to chyba sobie wyjdziemy stąd. Zabudujemy, żeby nikt nam nie wylazł.
Pójdziemy się wyleczyć, bo da się się dzień zrobił, lol. Musimy się wyleczyć czymś. To zostawiamy na później. No, nie tak, okej. Okay. Pszenicy jeść nie można. Zgniłe mięso, w ogóle to sobie musimy upiec. To upieczemy. Piasek przepalimy później. Połowę węgla. Tu mamy jakieś jedzenie, nie, ale mamy zgniłe mięso. To tu nie, ono się przyda później do tradowania z wieśniakami. To walimy. Mam jakąś motykę? Mam motykę. Tu jest motyka. To nam się nie przyda. To mi się coś wydaje. Co to jest? Nasiona buraka. Nasiona pszenicy. Buraka teraz. Chlebek. Robimy chlebek. O, nie mam craftingu. Crafting. Jest crafting tu. Nie tak. O. Dobra, mamy chlebek. A szybko na ta pszenica wyrośnie, bo... I mączka... Okej. No to jest chyba. To chyba bardziej nie urośnie, nie? A tego buraka bardziej urośnie. Dobra, zbieramy. Tam nigdzie nie leci. Leci, ale muszę trochę odłożyć itemów. To musimy wziąć. No. To tu, cyk.
Tu sobie możemy sobie postawić crafting. O! Nawet nie będziemy musieli chodzić do tego. Do domu, żeby sobie robić jedzenie. Nie to, tylko to. Nie mamy full jedzenia. Zasadzimy to. Chyba zostaniemy tylko przy tym. W tej pszenicy. Dobra. Jedziemy z powrotem kopać, aby trochę odłożymy tej mączki kostnej. Zbudujemy nową skrzynię, bo już się skrzynie pokończyły. O. Nie, to bierzemy. Wszystko mamy. Drewno musimy wziąć. Pochodnia jest, ziemia tutaj. Mączkę kostną trzeba odłożyć. Dobra, wszystko mamy. Wszystko, co nam potrzebne, to mamy. Trochę nam zbroi zeszło, ale to nic. Tory. Tory bierzemy. Tory, wagonik i dźwignię. Koble. Gdzie jest cobblestone? Mamy cobble i patyk, to patyk zaraz zrobimy. Okej, to się robiło chyba tak. Albo na odwrót. Tak. Robiło dwie, trzy. Okej. Nie. Nie tak. Zrobimy jedno wjazdowe, jedno zjazdowe. Dobra, i tu walniemy sobie to. I dźwignię. Chyba nam nie starczy na dużo. O. Cyk. Potrzebowalibyśmy trochę redstone'a. Tutaj. A będziemy mieli za mało tych.
Dobra. Jest. Wagonik to. Fajnie było, jakbyśmy w dzisiejszym odcinku nie padli. Dobra. Mam wiadro wody? Mam. Dobra. To się przyda. O, kolejny blok kości. Ile tych bloków? A bo oni się światła boją. Nietoperze ich walą na pyrę. Co to za walka? Porobiły nietoperze tego. Dawaj nietoperz. Dobrze. Lecimy w dół. Strzały to bierzemy. Cześć. Zabiły nietoperza. Ale ja wam teraz dam żelazo. Kurde, diamentów się tak łatwo nie szuka jak tego żelaza. Tylko dwa diamenty potrzebujemy. Dwa diamenty to nie jest dużo. O kurde. Jego się nie spodziewałem. Skubany przylaz. No i leży. Kolejny. Pochodni nie mamy, to się wycofujemy. Tam idzie nasz przyjaciel. Siema. No wybuchaj. Nie musisz. Daj TNT. O. Złoto. Nie, myślałem, że złoto. No i cześć. No i rozwalone.
No i mamy. Ja słyszę zombiaka. O, cześć. No i wybuchnął. Nie chciałem, żeby wybuchnął. Mamy jedzenie? Mamy jedzenie. Patyki mamy? Mamy. O, gravel. Teraz mi kilo wpadnie. Zostało w kilofie 9. Tu nic nie ma już. Weźmiemy jeszcze węgiel, aby bo się przyda. Jeszcze jeden blok mogę skopać chyba. Dwa. Tu chyba musimy iść. No tak. Tu coś jest? Nie ma. Nic, idziemy. Nie ma tu nic po nas tutaj. Zombiaki za mną? Tam jeszcze nie byliśmy chyba. Mamy tą pochodnię. Tam był chyba... Walimy tu pochodnie. I padł kilof. Dobra. Crafting. Nie mam craftingu. Super. Mam drewno? Mam drewno. To mi się nie chce wychodzić, jak mam drewno. Patyki mam. No to już jednak muszę wychodzić. Bo trzeba sobie ten... Tu jest wyjście. Czym ja to rozwalę? <laughs> Dobra, zobaczmy, czy to działa. O. Dobra. <laughs> Cześć. Tu jest noc. Spać idziemy. W pobliżu są potwory. A, no faktycznie są. Bywaj z mojej chaty. Ile ich? Jakiś najazd. Zostaw, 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 zostaw. Okej. Znowu mam zajęcie poza odcinkiem. Ale nie, w sumie nie. Się zrespię w łóżku. No. To nie. Dobra. To ja dziękuję wam <laughs> za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. No i cześć.